Era Wodnika. Nigdy wcześniej tak się nie działo. Tego procesu nie da się zatrzymać. Witajcie, kochani. Wiele z tego, co teraz obserwujemy, jest reakcją na fałszywe informacje o strachu rozpowszechniane za pośrednictwem różnych mediów przez tych, którzy czerpią korzyści z podtrzymywania ignorancji i strachu w ludzkiej zbiorowości. Wiele starych i nieaktualnych programów jest niszczonych, aby rozpocząć transformację do wyższej formy. Jednak dla ludzkiego umysłu wszystko wydaje się cofać i pogarszać. Ci, którzy nie rozumieją, co się dzieje, reagują ze swojego poziomu świadomości. Trójwymiarowy system przekonań, który rządził życiem na Ziemi przez całe wieki, rozpada się i jest zastępowany przez ten, który należy do wyższej rzeczywistości. Wielu ludzi jednak nie spodziewało się, że podróż w nową energię będzie wypełniona tak wielkim chaosem i zamieszaniem. Porzućcie wszelkie koncepcje dotyczące tego, jak powinna wyglądać zmiana świadomości. Zaufajcie boskiemu planowi, który się rozwija, ponieważ jest to bardzo potężny proces, który nie mogą ingerować ci, którym się on nie podoba. Takie wydarzenia nigdy wcześniej nie miały miejsca. Nie każdy jest gotowy w tym życiu, aby w pełni zintegrować energię wysokowymiarową. Ludzie mogą czynić dokładnie to, po co przyszli, a próba oświecenia kogoś, gdy nie jest on gotowy, jest po prostu ingerencją. Dlatego ważne jest, aby uwolnić się od potrzeby budzenia przyjaciół i rodziny. Zaufajcie swojej intuicji co do tego, kto ma uszy, aby słuchać. Wtedy z miłością możecie dzielić się swoją wiedzą. Przez wiele wcieleń uczono nas, a nawet teraz świat nadal nas uczy, że nasza dobroć jest gdzieś poza nami i musimy uczynić wszystko, co w naszej mocy, aby ją zdobyć, co w rzeczywistości jest zaprzeczeniem wrodzonej mocy, którą każdy człowiek posiada jako istota boska. Każdy dzień przynosi wyższe częstotliwości światła.
Wielu je czuje, ale także odczuwa energię tych, którzy wciąż są całkowicie pogrążeni w iluzji, żyjąc jedynie w zewnętrznych działaniach. Doceńcie światło w każdym człowieku, zwłaszcza w tych, którzy wywołują problemy. Wyobraźcie sobie światło otaczające Ziemię i wyślijcie je do wszystkich królestw natury i do wszystkich ludzi. Jesteśmy powołani, aby po prostu utrzymywać światło, obserwować i stać na straży prawdy, obserwując grę iluzji przeciwko rzeczywistości. Błogosławieństw wam wszystkim.